Karo.
Próbuję.
Buka! A kuku!
O kurwa!
Ruchaj go! O kurwa!
O!
Ty, on ma jakiś...
On mi pierdolnął.
On ma jakiś inny atak jeszcze.
Popnął cię! Popnął cię!
No wiem, właśnie widziałem.
Po co tam chodzisz?
Sialala, sialala. O kur...
Chodź balonikami.
Ja pierdolę.
Amore.
<laughs> Rozjebał mnie.
Dlatego zamykam drzwi.
Ty, dobra, patrz, mam plan. Patrz, mam plan. Rozpierdalam tego balona i napierdalamy dziecko.
Do tego balona?
Dobra.
To pomóż mi, kurwa!
No bierz go, kurwa!
Co? Nie słyszałem, boli trzy japy.
Kurwa. O kurwa.
Kto rozjebał item za 700? A.
To nie ja tym razem.
Nie pytaj.
To Karo.
Nie pytaj.
Nic się nie stało.
<laughs> Dlatego zamilkłem.
Ja nic nie widziałem.
Zamilkłem, bo jest pokój obok i mi wpierdoli jak coś.
Nie no, to wczoraj byłem bardziej...
Ej, spowolnienie czasu! Tak jest.
Boże, to idziemy.
Zajebiste, kurwa.
To wypierdolicie ogólnie.
No kliknij w to, debilu.
Tak to może być. No kliknij to
Czekaj.
No i o co chodzi?
kretynie dęty.
O kurwa.
O kurwa.
Jasny chuj.
Ja pierdolę.
Szybciej z tą mroziarnią, ty szmulu jebany.
Dobra, trzeba z tym gdzieś iść ogólnie.
Chodźmy na respa z tym aż.
Ale cię tam.
Ale czad. Może to nie był box, ale
No bo lepszy, no to trzeba przyznać. Nie wiem, jak kurwa gały, ty. O kurwa, kolejny. Dzień dobry. Let's go, Usain Bolt.
Let's go gambling! No kurwa popierdalasz kurwa.
Let's go, Byłem ciekaw, no byłem ciekaw, czy sprint działa, kurwa.
Tomek ty jebłeś kurwa. No działa!
Ja dosłownie...
No bo to tutaj, kurwa,
No działa.
Było się zapytać, a
dobra.
<laughs> Jesteśmy kurwa
nie.
A teraz mi pierdoli.
upośledzeni w chuj. Nie, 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 teraz trzymajmy go i czekajmy, aż Kamil przyjdzie.
Trzymamy i czekamy, tak?
Tak, czekamy, aż Kamil przyjdzie.
Dobra.
No. O, zostałem sam. Ja, ej, dobra, to było zajebiste. Gdzie jest boombox teraz? Kurwa, ej, <laughs> ale kurwa, jak go nieśliśmy.
To skacze mi przed
Kocham.
Trochę nam to zajęło.
mordę.
<laughs> Trochę...
Pierdolę.
Ej, macie tą szmatę za sobą.
O, kaczka.
Jaką szmatę?
Jaką szmatę?
Buka!
Kurwa.
O, faktycznie.
Ogólnie nie patrzcie jej się w oczy, nie? Bo ona jest ogólnie wolniejsza niż wychodzicie.
Czy ja słyszę, kurwa, kaczuchę?
Tak.
No.
Tak. Zabierzcie to gówno ode mnie, błagam.
Możemy to złapać w 50 osób i podnieść i piznąć.
Kurwa.
Kurwa, kto złapał kaczuchę? A, wiem, kto złapał kaczuchę.
Ja wiem.
Karo, trzymam ją! Karo, trzymam ją! Nie trzymam jej, Karo, uciekaj! Karo.
Próbuję.
Buka!
Kurwson! Bukson! Stoi centralnie kurwa przed statkiem.
Dobra, wiesz co, ja mam plan.
Ja pierdolę.
Tomek? Mnie tu nie ma jak coś.
Ej, ja patrzę jej w oczy ogólnie, jest szybka.
O, mam 1 HP, czy to?
O kurwa.
Buka tu jest! No to good luck wam.
Kaczuś z nami leci. Tak, chodź, kaczuś. Kurwa.
<laughs> Kto się uruchomił. Aha, to po prostu musimy czekać, tak?
Musimy się odsunąć, poczekać, aż ona zniknie.
Jeb, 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 kurwa!
Nie wiem, co wypierdolę. Cześć, Tomeczku.
Jeb, jeb! <laughs> Z karabinków!
Piąteczka, chuć.
<laughs> Nie wiem, co się działo ogólnie. Po prostu się wpierdoliłem. Że jakby...
O! Pokazać wam sztuczkę z tym gównem?
Kurwa. Mój 20-stronicowy dokument rozpierdolili.
Bo dzisiaj widziałem na filmiku, pa. Postaw go na ziemi, postaw go na ziemi.
Oli nie!
Rozpierdolili mój 20-stronicowy dokument, że jestem biseksem. Kurwa.
<laughs> Co to było? Szymon, gdzie ty spierdalasz? No kliknij, Oliku. Ej, niewidzialny! Ej, elo!
Kurwa.
Ja pierdolę, ty jesteś kurwa zjebany, Hidenie, ty. Jak ja cię kurwo nienawidzę. Kurwa! No ej, no! Już ci spokój, kurwa? Co się kurwa stało? Czemu?
Na razie.
<laughs> Szymona wypierdoliło.
Kurwa, mam 4 HP.
O, żabka. Masz, pobaw się.
O kurwa, co to jest?
Ty to rzucisz tutaj, to pisnę.
Kamil, ty parkurowcu, ty. O kurwa. Kurwa.
Czekajcie, bo Tomeczek...
Ja.
Guys, bo Tomeczek się tu zjebał.
O!
O!
Akurat jak Extraction Pointa skończyli. Oświeć nas swoją mądrością.
Czy ktoś widział dziób dziób, a gdzie się podział dziób dziób? O kurwa, balonowe dziecko. I kurwa głowa i gremlin. Balonowe dziecko, głowa i gremlin. Help me z gremlinem, please. On mnie kurwa bije.
Łap go, kurwę.
Już tu idę, zawołałam.
O kurwa.
Tego wjebać też.
Jebać mnie.
Ja pierdolę.
Ej, łapiemy Mordekaisera, nie?
Witaj, Olek.
Oj.
Nie tu? Okej.
O, goblin przyszedł do
Kurek!
No tą kurwę to można
nich. No to
Co to kurwa?
złapać.
goblina we trój...
Co jest?
Łapcie go, kurwa.
O O, spadł.
No i chuj, nie żyje.
Dobra, zrobili. Tylko muszą to wziąć, żeby to się nie zbiło.
O.
A mieliśmy...
Wiem, biorę.
O, dziecko jeszcze przyszło. Chodź tu, szmato.
Dawaj, łap dziecko.
Oj, dziecko się chyba nie daje.
Chodź tu, kurwo
Nie daje się, nie
Więcej osób w jedną
jebana.
daje sobie wygramy.
nie weźmiesz.
Wypierdalaj.
No.
Łap psia.
Łapcie to. O!
Ty kurwa, co ona robi?
O! Co?
Na balonie kurwa wleciała, szmacisko jebane.
Ale game sense.
Jeszcze coś tu
Ograła ich.
Co jest, kurwa?
idzie.
Oni muszą ją o ziemię, czyli rozwalić.
On zbije balon.
Ja to chycę podłogę. Chycę podłogę, halo.
No dobra.
Chycę podłogę, no chycę podłogę, bo kurwa wleci tu znowu szmata.
No chyć!
Teraz zrobiłem już chyba. A też nie. No.
O. Zaraz zarobimy w ten sposób, żeby ich wskrzesić.
Dobra.
Dobry plan. A w sumie już mamy hajs, żeby ich wskrzesić, ej.
Dobra, wstajemy, chłopaki.
Byłoby już tak.
Nareszcie żyjemy! Uhu!
Siema.
Welcome back.
No nie. Kasą
Ej!
Co jest?
dostałem, myślę, że już umrę, kurwa.
A czemu Tomek dalej nie żyje?
Czemu tak nie żyje?
Jak to dalej nie żyje? Chodźcie, chodźcie, kurwa. Weźcie,
Kurwa.
Rozpierdoli się.
bo to zaraz się rozjebie.
Rozpierdoli się, dobra.
Dobra, ja się poświęcam, ja się poświęcam.
Nie, nie, wyjdź, wyjdź, wyjdź!
Żartuję, dobra, jest git.
Żartuję.
Kurwa.
<laughs> Żartuję.
Uuu.
Czy ktoś widział dziób dziuba?
Wstawaj go.
Gdzie się podział dziób dziób?
Dziuba, ty ktoś
Ja żyję.
Mordekaiser.
wrócił.
Mordekaiser z przodu, Mordekaiser z przodu.
Ja żyję. Kurwa, co tu robi dziura?
Oli ma pistolet?
Było blisko.
Dalej żyje.
Chodźcie, chodźcie, bierzcie go, weźmy go, weźmy go.
Dobra,
Hej, kasa! Halo? A kasa?
zostawcie go, bo on o dobra.
Kasa!
O! Co się z nim stało?
O, wpierdolił się tam.
No wrzuciliśmy go nagle, kurwa.
O.
Ile?
Panie.
Jest.
Ej, tam jest Co się kurwa od...
Co on odpierdolił?
Dawać tą kurwę. Dawać tą kurwę Tadzie do dziury.
Gdzie jest Olek? Bo nie przydałby się.
Olek nie żyje.
No.
Jak?
Przynajmniej tak zgaduję, patrząc na to, że żyje na spięciu.
Nie.
O, odpuścił mu.
Co to?
Fermiarz!
Daj mi pozytywkę moją.
Fermiarz. Dwa.
Ej, bo tu są bombiarz, bombiarz, bombiarze, bombiarz. Ej, ktoś ma głowę Olka, tu jest kurwa ten frajer z głową Olka.
Widziałem Mordekaisera.
Help me, kurwa! Ten typ głową Olka, kurwa, zabije mnie o 1 HP, help!
O!
Kurwa! Znowu. Mój już trzeci powrót, kurwa.
Aura farm.
Z tego jeden się nie udał. Dzień dobry.
Czy ktoś widział dziób dziuba?
Ja kurwa... Gdzie się podział dziób, dziób.
Nie spierdolisz się stąd.
Ja kurwa... Dajcie mi żygulca.
Dziuba dziuba.
Ja go lubię. O, dzięki.
<laughs> O, dzięki. O kurwa!
Wypierdalaj.
Już wyjebał.
Let's go.
Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj.
Wiesz?
Nie!
Uważaj, Karol, na chwilę.
To jest. Wiem, że mam 1 HP, widzę co to jest.
Ty kurwo! Głowo!
Już.
A jak to mawiał Malik Montana, jeśli
Już, wsio.
Ty ile masz HP?
ktoś cię wkurwia, to rozjeb mu łeb.
No i Karol jest solo.
Zero.
A co jak pójdę bez was? O kurwa, za mną jest. Gdzie ja mam iść?
Oj, oj, oj.
Tu ja widzę.
No na pewno nie tu.
Kurwa, nic nie widzę!
<laughs> O kurwa. Oj.
Nie.
Zasłużone.
Dzień dobry.
Przepraszam.